Ona i on znaleźli, ocalili ten czysty ton, co każe się nie mylić, że ona i on dla siebie są i razem będą żyć. Wierzyli w to, wierzyli w to, że nieśmiertelni.
Polski Czerwony Krzyż ma długoletnie tradycje działalności charytatywnej, dobroczynnej, jest organizacją masową. Swoją działalność rozpoczął w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a patronowała mu żona ówczesnego premiera Ignacego Paderewskiego, Helena. I może dlatego ten dobry patronat doprowadził do tego, że Polski Czerwony Krzyż rozwija się, rozwijał się błyskawicznie, był pomocny w każdym momencie, zarówno w okresie międzywojennym, gdzie we władzach znajdowały się wybitne postacie ówczesnego życia politycznego i intelektualnego. Ogromne zasługi położył w okresie drugiej wojny światowej tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Działał także na uchodźstwie, przy rządzie polskim na uchodźstwie w Londynie. Zapomina się także, że działacze, lekarze Polskiego Czerwonego Krzyża brali udział w udokumentowaniu zbrodni katyńskiej. O tym się stosunkowo mało pisze i mało się wie. Organizacją supermasową stał się Polski Czerwony Krzyż po roku czterdziestym piątym i aż do osiemdziesiątego dziewiątego liczył sobie prawie sześć milionów członków. Było to zupełnie rewelacyjnie. Dzisiaj liczba ta zmniejszyła się co najmniej trzydziestosiedmiokrotnie według tych danych, które, którymi dysponujemy, ale przyznam, że zostali najwytrwalsi i można powiedzieć najlepsi. Jest to więc organizacja, która swoją siłę zawdzięcza dzisiaj, powiedziałbym w pewnym sensie elitarności, ale także dobrowolności. I z czymś takim, z dobrowolnością, elitarnością mamy do czynienia w Pułtusku, gdzie społeczność włączyła się w działalność Polskiego Czerwonego Krzyża. I ten region zasługuje na specjalne uznanie za to właśnie, że działa, pomaga, wspiera.
I tutaj, panie profesorze, panie rektorze Magnificencjo, mamy typowy przykład. Akademia Humanistyczna użyczyła właśnie tej wspaniałej sali Auditorium Maximum.
Tak, dziękuję panie redaktorze za przypomnienie tego. Chciałem być skromny i nie dodawać, że Akademia Humanistyczna od początku swojego istnienia, to jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, bardzo aktywnie działa dla dobra i na rzecz Polskiego Czerwonego Krzyża. Nasi studenci biorą udział we wszystkich akcjach charytatywnych, zbiórkach, no, niezbyt wielkich groszy, ale jednak to się wszystko liczy. Wspieramy działalność Kazimierza Boconia, przewodniczącego prezesa Regionalnego Komitetu Powiatowego Czerwonego Krzyża w Pułtusku.
Panie Bogdanie, parę zdań. Co możemy powiedzieć, jak na terenie Mazowsza rozwija się Polski Czerwony Krzyż w stosunku do powiatu pułtuskiego?
A, to można odwrócić pytanie, jak w Pułtusku na tle Mazowsza. Powiedziałbym tak, Pułtusk jest jednym z lepszych zarządów rejonowych, choć bardzo skromnych, z jednym pracownikiem, ale z bardzo dobrym prezesem i zarządem. Z ogromną ilością sympatyków, przyjaciół Czerwonego Krzyża, a poza tym i tradycja. Tu są spotkania, tu się odbywały w ostatnich latach rozdawnictwa darów żywnościowych. Muszę powiedzieć, że wspaniała akcja nasza była. I ze względów na to, że się ludziom pomogło, a poza tym i promocja.
I nie tylko podczas powodzi.
Po... Tak, i, i pomoc taka promocyjna dla Polskiego Czerwonego Krzyża. Każdy towar miał znaczek Czerwonego Krzyża, prawda? Więc y, jest to organizm czerwonokrzyski dobrze funkcjonujący. Jak na tle Mazowsza. Myślę, że w pierwszej dziesiątce. Na trzydzieści osiem zarządów rejonowych to, to bardzo dobra lokata, bo są przecież zarządy, które kiedyś były wojewódzkimi, jak Ostrołęka, Ciechanów, prawda, Siedlce, Radom, ale to jest zarząd z tradycjami.
Jakie ma pan życzenia z okazji tego pięknego jubileuszu dziewięćdziesięciolecia istnienia?
Przyznam się, że się nie zastanawiałem, jakie życzenia, ale życzenie jest na pewno jedne. Aby Polski Czerwony Krzyż w Pułtusku i okolicach dalej się rozwijał, rozkwitał i pomagał ludności tego powiatu. Bo to jest najważniejsza pomoc. Czy będziemy pomagali życzliwością, paczkami, czy inną formą, czy krew oddając, to to wszystko się mieści pomocy dla społeczeństwa pułtuskiego. I myślę, że
Bella cosa, più bella in è, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio.
Czym może poszczycić się Polski Czerwony Krzyż na terenie powiatu pułtuskiego?
To znaczy pierwsze ślady historyczne, które prowadzą do nas, do tej historii naszej, to jest lipiec tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Czyli w zasadzie my jesteśmy już, mamy dziewięćdziesiąt jeden, a nie dziewięćdziesiąt lat, dlatego że w zapisach historii Pułtuska tkwi ciekawostka taka, że oto w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Polski Czerwony Krzyż, oddział Polskiego Czerwonego Krzyża w Pułtusku zorganizował sto miejsc dla żołnierzy w szpitalach w Pułtusku i w Serocku. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy w Serocku jest nadal ten szpital, ale w Pułtusku, jak widać, jest.
Ale wówczas ta organizacja była bardzo liczna.
Tak, wtedy była organizacja bardzo liczna. To znaczy w zasadzie ona dopiero była w głąb, że tak powiem, międzywojnia, gdzie wzrosła do ośmiuset tysięcy, w tym około czterystu tysięcy młodzieży. Co, no, sam fakt, że już w dwudziestym roku powiat pułtuski powołał swój zarząd Polskiego Czerwonego Krzyża, właściwie on się nazywał nie Polski Czerwony Krzyż, tylko Stowarzyszenie Czerwonego Krzyża, ale to nie ma znaczenia, to jest ta sama organizacja.
A dzisiaj?
A dziś
Po tej stronie mamy zacnych, honorowych dawców krwi Polskiego Czerwonego Krzyża. Bardzo gorąco wszystkich witam. Jesteście takimi bohaterami dzisiejszej uroczystości.
Naszego powiatu.
No tak, jestem prezesem od przeszło dwóch lat, prowadzę ten klub, propaguję działalność czerwonokrzyską. Założyłem stronę internetową. Strona internetowa jest tak poczytna, że nawet jest obsługiwana przez Ukraińców, przez Słowaków. Na, na tej stronie internetowej znajduje się wszystko, co się dzieje w klubie i w, nie, nie tylko w klubie, ale i w, w Czerwonym Krzyżu. Wszystkie, wszystkie jakie są organizowane różne imprezy, wszystko tam się na bieżąco zamieszcza. Propagujemy czerwone, czerwonokrzyską działalność poprzez pobory krwi w ambulansach w mieście, ale tak, tak samo i poza miastem.
Jak długo jest pan krwiodawcą? Ile krwi pan już oddał?
No ja jestem krwiodawcą już siedemnasty rok. Oddałem trzydzieści siedem litrów. Także no,
Ale jest jeszcze rekordzista?
no tak, no prawie drugie tyle niektórzy mają. Także do rekordzisty jeszcze, jeszcze daleko.
Polskiego Czerwonego Krzyża drugiego stopnia wyróżniono Zarząd Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Pułtusku.
Czyli złotą.
O wystąpienie proszę poczet sztandarowy oraz pana prezesa zarządu Kazimierza Boconia. Polskiego Czerwonego Krzyża drugiego stopnia uhonorowano pana Adama Kosewskiego i pana Przemysława Wiernickiego. Odznaką honorową Polskiego Czerwonego Krzyża trzeciego stopnia uhonorowano pana Bogdana Żukowskiego. Odznakę honorową Polskiego Czerwonego Krzyża czwartego stopnia otrzymują pan Wiesław Cieńkowski, ksiądz kanonik Wiesław Kosek, dziekan dekanatu pułtuskiego, proboszcz parafii świętego Mateusza w Pułtusku. Ksiądz kanonik Józef Gawlik, proboszcz parafii świętego Józefa w Pułtusku.
Dziesięciolecia honorowego krwiodawstwa. Taką rubinową kroplą.
Ta skrytka jest z lewej strony, kolego. No, no, jestem. Się nachodziłeś, nachodziłeś, a jednak wychodziłeś swoje, proszę bardzo. Bez pytań, przepraszam, ale jeszcze sztandarowy. To co?
Szanowni Państwo, pan Piotr Byszewski, ponad trzydzieści litrów. Serdecznie dziękujemy. Dziękujemy Pani.
La tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa una giornata sole, ma nato sole, più bella in me, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te.